Minionki pojawiły się na Ziemi znacznie wcześniej niż ludzie. Różnie je nazywano. Dave, Carl, Paul, Mike. O, ten tu to Norbert. Straszny imbecyl. Każdy jest inny, ale łączy je jedno pragnienie. Służyć najpodlejszemu panu, jakiego uda się znaleźć. Zadowolić swojego pana to najważniejszy powód ich istnienia. Nie znaczy to jednak, że nie miały innych pasji.
Oh, oh, hey, Luca, c'est un panono. Meno, c'est la banana. <laughs> Miam, miam.
Znaleźć pana było łatwo. Jednak zachować na dłużej, tu był pies pogrzebany.
<laughs> Macalo.
Niestety, bynajmniej nie było łatwo, ale nie poddawały się. Z nastaniem epoki kamienia łupanego pojawił się nowy gatunek. Człowiek różnił się od dinozaurów. Był mniejszy, bardziej włochaty i znacznie, znacznie mądrzejszy. Minionki zakochały się w nim od pierwszego wejrzenia i pomagały mu najlepiej, jak umiały.
Oh, no, no. Hey, la piñata. <laughs> Sí, sí, para la mujer. Oh, oh.
Biedny człowiek, taki ufny, taki kruchy i taki, taki smakowity. Poszukujące pana minionki nieraz kształtowały epokowe wydarzenia w dziejach ludzkiej cywilizacji. Starożytny Egipt wyglądał bardzo obiecująco.
Palaluba! Okay! Pancake!
Ale tylko przez chwilę.
Hmm. Oh. Yeah. Ah. Oh.
W mrokach średniowiecza ujrzały światełko w tunelu. Ich nowy pan hulał całymi nocami, a w dzień spał jak nieżywy.
<clears throat> Ooh.
Ura choturi.
Yakata! Oh.
Ale każda impreza kiedyś się kończy. Tułały się od jednego geniusza zła do drugiego, ale z żadnym do końca im nie wypaliło.